Część pierwsza arkusza, którą zobaczycie, będzie się nazywała Język polski w użyciu. Ta część obejmuje zestawienie dwóch tekstów na podobny temat oraz składa się z zadań do tych tekstów. Zadania, które umieszczone są w języku polskim w użyciu, dotyczą między innymi poszczególnych tekstów zamieszczonych w arkuszu egzaminacyjnym, ale przede wszystkim wymagają skonfrontowania tych tekstów. Co więcej, mogą sprawdzać wasze umiejętności językowe oraz retoryczne. Dalej łączą różne wymagania z podstawy programowej, między innymi patrzą, czy rozumiecie tekst czytany, ale też czy potraficie rozpoznawać w tym tekście różne mechanizmy językowe. Oczywiście mogą się zdarzyć też takie pytania, gdzie znajdziecie odniesienia do innych utworów, pojawią się jakieś cytaty, które wymagają od Was zderzenia treści przesłania tego cytatu z sensami zamieszczonego w arkuszu egzaminacyjnym tekstu lub obydwu tekstów. Zobaczmy teraz na przykładowe możliwe polecenia w części Język polski w użyciu. Zadanie pierwsze. Spójrzcie, wyjaśnij, na czym polega ironia zastosowana w pierwszym zdaniu drugiego akapitu tekstu Colina Ronana Epoka lodowcowa. Chciałbym zwrócić uwagę na czasowniki operacyjne, które są bardzo ważne w tej części egzaminu i które wskazują Wam na to, co macie zrobić. W tym wypadku musicie zwrócić uwagę nie tylko na to, czym jest ironia, ale także wyjaśnić, na czym ona polega. Musicie skupić swoją uwagę na konkretnym fragmencie tekstu. Zwróćcie także uwagę, że to polecenie dotyczy tylko jednego z tych tekstów i kilka takich poleceń może się zdarzyć właśnie w części pierwszej egzaminu Język polski w użyciu. Drugie polecenie. Welikowski poszczególne akapity swojego tekstu rozpoczyna sformułowaniami typu inni wysnuli przypuszczenia, niektórzy zastanawiali się. Określ, jaką funkcję językową pełnią takie sformułowania w tekście. Zwróćcie uwagę znowu na konkretne polecenie wyrażone czasownikiem operacyjnym. Macie określić, po co one zostały zastosowane, ponieważ zostało to wyrażone w tym sformułowaniu określ, jaką funkcję językową pełnią te sformułowania w tekście. Teraz zadanie trzecie, które dotyczy z kolei obydwu tych tekstów.
Colin Ronan i Welikowski wskazują taką samą potencjalną przyczynę zlodowaceń na Ziemi. Uzasadnij odpowiedź na podstawie obu tekstów. W tego typu poleceniach bardzo liczy się to, abyście pamiętali, że nie wystarczy odpowiedzieć, czy właściwie jest tak samo, czy też inaczej, ale trzeba uzasadnić swoją odpowiedź, odwołując się zawsze do pierwszego i do drugiego tekstu. To bardzo ważne, abyście otrzymali maksymalną liczbę punktów. Zadanie piąte brzmi trochę inaczej. Na podstawie tekstów rozstrzygnij, czy ich autorzy zgodnie uważają, że prowadzenie badań nad zlodowaceniami Ziemi jest potrzebnym nauce odkrywaniem zaskakującej tajemnicy życia naszej planety. Odpowiedź uzasadnij. I znowu, bardzo często zdarza się, że te polecenia są złożone. Musicie je czytać dokładnie. W zasadzie to polecenie nie wydaje się proste na pierwszy rzut oka, ale takie trudne wcale nie jest. Dlatego, że po prostu na podstawie tekstu musicie rozstrzygnąć, czy autorzy myślą na pewien, pewien temat w podobny sposób, czy też różnią się w tym myśleniu. Natomiast zauważcie, że nieodłącznym elementem tego polecenia jest sformułowanie odpowiedź uzasadnij i tu znowu powinniście odnieść się do pierwszego i do drugiego tekstu. Inne zadanie, które bardzo często pojawia się w części pierwszej egzaminu z języka polskiego język polski w użyciu. Na przykład z każdego z tekstów wypisz po dwa przykłady słownictwa o charakterze wartościującym i rozstrzygnij, czy w każdym z tekstów pełni ono tę samą funkcję. Uzasadnij odpowiedź. Zauważcie, że po pierwsze musicie tutaj podać przykłady i to taki moment, kiedy możecie cytować. Tylko wtedy, kiedy polecenie brzmi wypisz z tekstu, wypisz przykłady bądź zacytuj, wolno wam cytować. W każdym innym wypadku istotne jest to, abyście pamiętali, by układać odpowiedzi tak, aby one były waszymi słowami, abyście nie parafrazowali, nie cytowali tekstu. To polecenie składa się w, w zasadzie aż z dwóch elementów. Mianowicie po pierwsze macie wypisać przykłady słownictwa o charakterze wartościującym, a co więcej macie także rozstrzygnąć i uzasadnić, czy pełni to słownictwo wartościujące taką samą funkcję. Zauważcie więc, że tutaj można zdobyć za to polecenie aż trzy punkty. To są takie bardzo typowe i często powtarzające się w arkuszu język polski w użyciu pytania. Pytania dotyczą także cech stylów, między innymi stylu naukowego, publicystycznego czy też popularno-naukowego. No, w zasadzie wiąże się to z formułą tego egzaminu, dlatego że w części pierwszej z założenia spotkacie dwa zestawione na podobny temat teksty o charakterze najczęściej popularno-naukowym.
Bardzo często pojawiają się także pytania o środki artystyczne i oczywiście o ich funkcje. Nierzadko można spotkać w tej części egzaminu także pytania dotyczące chociażby tytułów tych konkretnych tekstów i na te tytuły warto zwrócić uwagę. Co Wam jeszcze polecam? Czytajcie przypisy, dlatego że w przypisach często są odpowiedzi na niektóre pytania i bardzo często maturzyści i maturzystki pomijają ten aspekt, a jest on bardzo ważny. Nie tylko w tej części egzaminu, ale także w drugiej. Na końcu tej części egzaminu spotkacie notatkę syntetyzującą. To nowość, nigdy wcześniej nie było takiego polecenia na maturze z języka polskiego. Notatka syntetyzująca jest umieszczona nie bez celu na końcu. I chciałbym do Was zaapelować, abyście nigdy nie zaczynali rozwiązywania tej części arkusza od uzupełnienia notatki syntetyzującej, która znajduje się na końcu. Ona się znajduje na końcu dlatego, że te pierwsze polecenia mają Was podprowadzić pod zrobienie dobrej notatki syntetyzującej, czyli one mają Wam pomóc w głowie jakby ułożyć sobie problematykę, tematykę tych tekstów oraz pomyśleć trochę o ich strukturze. Czym w skrócie jest notatka syntetyzująca? W zasadzie można byłoby powiedzieć, że to jest taki rodzaj notatki, w którym zawieramy refleksję na temat tematów podejmowanych przez autorów w swoich tekstach, na temat tego, w jaki sposób oni odnoszą się do tego tematu, w jaki sposób wyrażają swoje stanowisko i czym się te stanowiska różnią. Zwróćcie uwagę, że na slajdzie widzicie przykładową, dobrze napisaną notatkę syntetyzującą. To taki element języka polskiego w użyciu, w którym nie warto bać się stosowania słownictwa schematycznego. Wręcz przeciwnie, nie bójcie się stosowania tych schematów, które widzicie właśnie na slajdzie. Możecie spokojnie napisać na przykład na początku tematem obydwu tekstów jest, albo dalej w zdaniu obaj autorzy, odwołując się do czegoś, próbują coś zrobić i następnie przytoczyć stanowisko pierwszego autora, zestawić ze stanowiskiem drugiego autora i dokonać podsumowania. Wszystkie te elementy, które są ważne w notatce syntetyzującej, czyli problem i porównanie stanowisk autorów, czy chociażby podsumowanie, widzicie na slajdzie. Pamiętajcie, jak powiedziałem przed momentem, żeby notatkę syntetyzującą zrobić na końcu, dlatego że zdobędziecie dzięki temu większą ilość punktów. Pamiętajcie także jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, w tym poleceniu znajdziecie konkretny temat tej notatki syntetyzującej, tak jak tutaj, na podstawie obu tekstów zredaguj notatkę syntetyzującą na temat badania naukowe nad zjawiskiem zlodowacenia. Ale nie zapominajcie także o tym, że musicie zmieścić się w limicie słów, ponieważ jeżeli przekroczycie ten limit albo napiszecie tekst krótszy, zostaną wam odjęte punkty.